Esther Vital zrealizowała film, który obejrzymy, a wszystko dzieje się w związku z wystawą Przeszłość to obcy kraj.
Film jest filmem dokumentalnym, ale filmem animowanym i czasami jest to właśnie animacja haftowana. Arpilleras to jest taki język tekstylny, który
O sea, en México, perdón, en Chile, y son las madres que viven en las periferias, en los suburbios de Santiago de Chile, que con sus propias ropas y las ropas de sus desaparecidos encuentran en este medio de expresión tan simple técnicamente como pueden ser
powstał w Chile i stworzyły to matki, które mieszkają na obrzeżach Santiago de Chile i wykorzystują ubrania zaginionych. Ten sposób wyrazu, tak prosty technicznie, jak na przykład po prostu
simples hilos y restos de tela, una forma de resistencia política y de decir y de contar y denunciar lo que no se podía contar con palabras en aquel momento.
resztki tkanin, nici, staje się to wszystko wyrazem oporu politycznego po to, by opowiedzieć i oskarżać o wszystko to, czego nie można było wówczas wyrazić słowami.
Entonces se ponen a coser este tipo de bordado que desapareció en Brasil y al final el
Ja chciałam opowiedzieć historię kobiety, która zaginęła w Brazylii.
To była kobieta, która była zaangażowana w walkę przeciwko dyktaturze w Brazylii.
aparte de haber estado involucrada en la lucha contra la dictadura militar en Brasil, ella era una mujer que lo tenía todo, era una mujer de clase media de clase media, ¿no?
I chodziło o to, by powiedzieć, kim była Eleni, co ona robiła, czym dysponowała, w jakim otoczeniu działała, jaki kontekst ją otaczał.
¿Quién era esta mujer? ¿Qué referencia era? ¿Qué estaba haciendo? ¿Cuáles eran sus recursos? ¿Cuál era su contexto? Vamos a decir, ¿no? ¿Quién era este Eleni?
To była więcej niż praca.
Realmente se sentía la necesidad de contar.
Wszyscy czuliśmy konieczność opowiedzenia tej historii.
Y pues, aunque